Cześć, z tej strony Krzysiek z kanału AgroKuzyni. Znajdujemy się w Wielkopolsce, okolicy Słupcy. Jesteśmy właśnie tutaj u mnie na gospodarstwie. Gospodarstwo zajmuje się produkcją roślinną i do tego jeszcze prowadzimy hodowlę bydła opasowego. Gospodarujemy na około trzydziestu hektarach, plus tam jeszcze wiadomo jakieś usługi, coś, więc tej ziemi przerzucamy jeszcze więcej.
Jak na początku wyglądało gospodarstwo? Co od tego czasu się zmieniło? W jakich latach najbardziej ten postęp, że tak powiem, zmienił się na lepsze?
No to tak, ogólnie tutaj gospodarstwo rozpoczęli dziadkowie. Tutaj wszędzie, gdzie teraz stoimy, to było zwykłe pola uprawne. W latach gdzieś osiemdziesiątych tutaj dziadzia najpierw postawił właśnie dom, a potem budynek gospodarczy, <laughs> którego już nie ma, bo ostatnie dwa lata temu, rok temu go z... wyburzyliśmy, więc tak to się zmieniło. A kiedy największy okres takich jakichś przeróbek, cały czas praktycznie coś zmieniamy, bo tutaj też powstała nowa obora. Wiata też teraz ją postawiliśmy, generalnie poszerzyliśmy tutaj podwórek, bo kiedyś praktycznie nasze była tylko połowa tej działki. No, wykupiliśmy tutaj po prostu działkę obok i no, powiększył nam się generalnie podwórek, ale jakoś tak, nie wiem, ciężko mi określić, kiedy ten rozwój był największy, bo praktycznie stale coś robimy, to podwórko i ogólnie gospodarstwo się powiększa, więc ciężko jest mi tak określić konkretne lata, kiedy największy był to jakieś właśnie jakiś rozwój. A z takich ostatnich zakupów to właśnie yy, maszyna za mną, czyli rozrzutnik Roland Vertical dwa czternaście. No po prostu poprzedni rozrzutnik był już za mały, za dużo jest tego bydła, za dużo jest tego obornika, żeby małym rozrzutnikiem to wozić, a teraz tym sprzętem no to robota idzie.
Co Ciebie, że tak powiem, zainspirowało do rolnictwa i do nagrywania na YouTubie?
Znaczy no, w gospodarstwie, że tak powiem, się urodziłem, więc nie było mi to obce. Cały czas też tutaj no, widziałem, co się dzieje, od małego już byłem zabierany i na pole, sam też próbowałem jakoś jeździć ciągnikiem i tak dalej. Więc yy, no, zainteresowanie od samego małego, w większości to chyba przez dziadka, tak, bo tutaj dziadek najwięcej robił w tym czasie, więc to jakoś tak od, od dziadka chyba podłapałem tego bakcyla na to.
Kiedy zacząłeś nagrywać i skąd taka nazwa?
Nagrywać zacząłem w sierpniu dwa tysiące piętnastego roku i to tak w sumie miało być hobby. Mówimy, spróbujemy sami, bo też oglądaliśmy innych twórców i stwierdziliśmy właśnie z kuzynem, że spróbujemy we dwóch coś nagrać, zobaczymy jak to właśnie, jak to jest w ogóle tworzyć coś na YouTube i tak dalej. Wstawiliśmy pierwszy, drugi, trzeci, kolejne filmy. No i rozrosło się do takiego momentu, że w tej chwili mamy już sto tysięcy subskrypcji i nagrywamy regularnie, praktycznie dwa razy w tygodniu wychodzą u nas filmy. No a sama nazwa, tak właśnie wspomniałem, zaczęliśmy nagrywać z kuzynem, więc dlatego nazwa Agro Kuzyni.
Kiedy ten przyrost był największy, chyba, że tak powiem, po takim występie i konkursie Top Agraru, czy dobrze mi się zdaje?
Tak, ogólnie y, taki fajny wzrost subskrypcji i w ogóle naszej oglądalności był w roku dwa tysiące siedemnastym. Wtedy, że tak powiem, zainwestowałem trochę w sprzęt, bo kupiłem drona, więc te filmy w tamtym czasie już się zaczęły trochę wyróżniać, więc wtedy i te wyświetlenia, i te subskrypcje poszły mocno do góry, ale potem właśnie ten y, mocny kopniak w postaci konkursu Top Agrar Polska, gdzie zrobiliśmy właśnie tą piosenkę, to był właśnie mocny kopniak do przodu i teraz tak praktycznie systematycznie cały czas to się ciągle napędza, jak jeden jakiś film lepiej chwyci, to potem po jakimś czasie znowu kolejny i to tak się samo już napędza do tego coraz większego poziomu. Kształciłem się w technikum o kierunku technik ekonomista, więc typowo w szkole rolniczej nie byłem, ale ostatnio właśnie zdawałem egzamin rolniczy R zero trzy, więc wykształcenie rolnicze mam już uzupełnione, <laughs> jestem teraz już pełnoprawnym rolnikiem.
Jakie są kolejne planowane inwestycje, takie większe, z maszyn, jak i też budynków produkcyjnych?
Budynków na razie nic nie będziemy więcej robić, nic nowego nie będziemy stawiać, przynajmniej na razie nic nie mamy w planach, o niczym w ogóle nie myślimy. Z maszyny, no chcemy wymienić siewnik do kukurydzy, który jest właśnie za mną. Też przerzucić się chcemy na coś lepszego już na talerzu, więc to taka najszybsza inwestycja, jaką, o jakiej mogę w sumie powiedzieć, bo chcemy jeszcze do tego sezonu ją właśnie wymienić.
Co Ci sprawia największą przyjemność taką na roli? Jaka konkretnie wykonywana praca, czy też jaką konkretnie wykonywaną maszyną?
Najbardziej lubię orać, tak szczerze, po prostu lubię orać, bo tam praktycznie jak się dobrze zacznie pole, to jeździ się jak na G P S-ie, człowiek jest potrzebny tylko na uwrociach, więc ta praca jest bardzo przyjemna i wręcz lekka. Więc tak, najbardziej lubię po prostu sobie poorać. <laughs>
Jak wyglądał Twój rozwój, od czego zaczynałeś, a jak aktualnie wygląda Twój sprzęt do nagrywania?
To tak, zaczynałem od aparatu cyfrowego. No jakość była tragiczna, jak teraz na to patrzę, no bo wiadomo, to tylko był taki zwykły aparat typowo pod zdjęcia jakieś tam domowe, a tym zacząłem właśnie kręcić pierwsze filmy. Potem po pół roku y, kupiłem kamerkę sportową, też za cztery stówki S J K, więc też to dosyć budżetowa kamerka. I ona mi służyła rok czasu i w miarę to się rozrosło. Wtedy była decyzja już w tamtym czasie rzucenie się na głęboką wodę i kupiłem właśnie drona Phantom trójka i potem to tak, do kompletu doszedł Lumix, wtedy jeszcze F Z trzysta, potem GoPro Hero siedem, to GoPro właśnie jakieś półtorej roku temu kupiłem. Potem wymianka F Z-ki na G osiemdziesiąt Lumixa i teraz ostatnie dwa zakupy to w tamte wakacje wymieniłem drona właśnie na Mavica dwa Zoom i teraz y, od jesieni mam GoPro Hero osiem, a reszta, no tam wiadomo, jeszcze jakieś statywy, stabilizatory, ale to już tam takie dodatkowe rzeczy.
Jak u Ciebie wygląda montaż filmów i czy ktoś Ci przy tym pomaga? Ile czasu Ci to zajmuje?
Generalnie montuję sam, czasem tam właśnie kuzyna zmotywuję, zazwyczaj to jest w wakacje, żeby coś mi tam zmontował, jakiegoś vloga, bo ja no, czasowo po prostu nie wyrabiam wtedy, a chcę, żeby w miarę systematycznie wychodziły, ale tak jak teraz w ciągu roku, to ja montuję praktycznie wszystko sam. Montaż czasowo różnie schodzi, zależy jaki film. Jeżeli to jest zwykły vlog, no to w miarę idzie to szybko czasowo, tam godzinka, dwie. Jeżeli robię jakieś filmy pod muzykę czy coś bardziej ambitnego, no to to już się rozciąga powiedzmy do dni nawet kilku.
Jakie dalsze plany na kanał? Czy coś się zmieni? Czy sprzętowo przy nagrywaniu, jak i też tematyka filmów?
Myślę, że na razie zostanie tak jak jest, czyli dalej będę agrodniówki swoje wstawiał. No mam ochotę trochę w tym roku więcej pozbierać materiału, żeby na koniec podsumowanie zrobić trochę z takim przytupem, a nie koniecznie zlepek tylko z GoPro, ale nie wiem, jak mi czas na to wszystko pozwoli, zobaczymy. Pod względem zakupów jakichś sprzętowych, czy to do nagrywania, czy do montażu, też w sumie na razie nic jakoś konkretnie nie planuję, bo No, te jakieś swoje progi zrealizowałem już w roku ubiegłym i jak na razie wszystko wydaje mi się, że mam na dość wysokim poziomie, więc tak zostanie. Nie wiem, może jeszcze jedno GoPro dojdzie, tak żeby Bartek miał swoje, ale to, to jest bardzo, bardzo odległy jakiś tam plan.
Z jakimi problemami stawiłeś czoła podczas nagrywania, czy jakieś śmieszne sytuacje?
<laughs> Znaczy, największy problem to jest taki, że zazwyczaj ja muszę nagrywać i muszę też pracować i muszę być na tym nagraniu, więc jeżeli nie ma Bartka, no to była nieraz kombinacja, było jakieś ustawianie statywu na polu, przejechanie ciągnikiem, potem znowu cofanie się po tym statyw, że no było trochę z tym zabawy. I kilka razy też po prostu zapomniałem karty włożyć do aparatu, a już pojechałem na pole i odpalam kamerę na polu, a to taki zdziwko, bo nie ma, nie ma karty i o kurczę, nie nagram. Na przykład, czy czasem też o rozładowany sprzęt brałem na pole, no bo my-, myślałem, że jest naładowany, jak się okazało potem <laughs> naładowany nie był. No, a z takich jakichś innych sytuacji, no Bartek raz przejechał statyw od, właśnie od Lumixa. Na szczęście mocno się nie połamał, więc jeszcze był do uratowania.
Oprócz tego, że zajmujesz się na co dzień gospodarstwem i nagrywaniem na YouTube, co jeszcze Ciebie, że tak powiem, interesuje i czym zajmujesz się?
Z zainteresowań jeszcze oprócz tego wszystkiego co do tej pory, no to jeszcze jest muzyka. W sumie już od jakichś dwunastu chyba lat, albo jedenastu gram na, <laughs> na klawiszu i od tego się w sumie zaczęła jakaś tam zajawka z muzyką, a od lat pięciu chyba jestem perkusistą w orkiestrze i do tej pory w sumie jeżdżę na próby i też z orkiestrą gramy. No wiadomo, teraz pandemia to nie ma jakichś wielu występów, ale jak były takie zwykłe, zwykłe lata, to no tych grań z orkiestrą mieliśmy naprawdę sporo. I w sumie z perkusją też zaczynałem jako kompletny laik, jak wchodziłem do orkiestry, nawet nie wiedziałem, jak się trzyma pałki, a no teraz jest tak, że gram na całym zestawie, no amatorsko, nie jestem po żadnej szkole, ale jako muzykę, jako taką zajawkę właśnie, żeby usiąść, trochę się wyżyć, to bardzo, bardzo właśnie lubię coś takiego.